Kurwa chujowych znajomych, a nie z kimś.
Tobie nogi kurwa obcięli. Stary powiedział chuj, obetnijmy mu nogi, to nic mu się nie będzie działo z stawami na starość.
Ta, tobie obciął nogi, żeby się szybciej do twojej dupy dobrać, kurwa.
Kurwa.
A few moments later.
Dobra, pierdolę tego kota z wami, grać kurwa nie umiecie, wróćcie do mnie, jak się nauczycie grać.
No i bardzo dobrze, wypierdalaj, przy nie nadajesz do niczego.
Dawaj streama któryś, kurwa.
Nie dam ci, nie dawaj mu Maciek.
<laughs> Nie no, dam ci.
Maciek, nie, nie dawaj mu, nie chce grać, to nie wypierdala.
Popatrzysz sobie.
Kurwa, staś ty pizo tupecikiem, kurwa, po jakimś marnym liceum bez szans na żonę i dzieci, kurwa, z musztardą ujebana. Włączaj Hotsa, dziwko.
Wiesz jak?
Włączaj Hotsa, dziwko.
Wiesz, jak się nazywa? Wiesz, jak się nazywa taki kierowca BMW jak ty?
Włączaj Hotsa, dziwko.
Wiesz, jak się nazywa taki kierowca BMW jak ty?
Włączaj Hotsa, dziwko. Włączaj, kurwa, Hotsa, dziwko.
Wiesz, jak się nazywa kierowców BMW jak ty?
12 seconds later.
Wiesz, jak się takich kierowców nazywa?
Włączaj Hotsa, dziwko.
Wiesz, jak się nazywa takich kierowców BMW jak ty? Wiesz jak?
Włączaj Hotsa, dziwko. Włączaj Hotsa, dziwko.
Wiesz, jak się to nazywa? Wiesz, jak się to nazywa?
Włączaj Hotsa, dziwko.
Idę po kostki lodu ze dwóch. Nazywa się dawcami organów.
Ty jedyne co możesz dać to dupy, kurwa, staremu wujkowi i bratu.
Super.
Zajebiście, chłopaki, dobrze jak zawsze, kurwa.
Dobra, zdjął ci skórkę. Grałeś templariuszką.
<laughs> Zdjęło mi skórkę. O shit, nie, nie tepło mnie, fucking shit.
Na plecach. O.
Mam nadzieję, że niech inaczej.
Twoja znajomość z Eniem się właśnie zakończyła w tym momencie.
Niech ci Pan Bóg wybaczy, bo ja nie jestem w stanie.
A wiesz, co jest najśmieszniejsze?
Czuję dziwkę!
Maciuś, misiu kolorowy. Ciągaj spodnie.
Spierdalaj, nie mam spodni nawet, patrz.
No to se kurwa tu. Joda zrób mi loda. Mam rolę tanka, kurwa.
Masz rację, kurwa!
Używałem pasywki Leoryka.
Za swoje grzechy, kurwa.
Wiesz, jaką rolę spełniałeś będąc martwy?
Wcześniej jak mówisz do pana, bo ci łańcuch znowu zapnę.
Wiesz, jaką rolę spełniałeś? Spełniałeś rolę bycia materiałem dla swojego ojca nekrofila, kurwa, jego mać. Idź się, kurwa, na cmentarzu połóż, skurwysynie.
Guys, hear me out.
O, o, mother.
Muszę się nauczyć.
Hokus pokus czary mary. Czekaj.
Spierdalaj. Dawaj, cebuli.
Dupa cicho.
Nie! Jasność kidła musi gadać!
Teraz przemówi mój przycisk wycisz użytkownika.
No, to mnie to kurna wolno pierdolić.
Tak.
Ale jak ktoś próbuje, to go uciszasz, kurwa.
No tak, no to tak działa, jakby nie wiem, o co ci chodzi teraz, Maciej.
Nie jesteś przyjacielem.
Zgadza się.
Co mi zrobi? Co mi zrobi? To dziecko, jestem jego naturalnym wrogiem. Chodźcie tu, chodź, chodź tu dziecko, chodź tu, przytulę cię.
Ej, jak się nazywa młode dzika?
A, żebym to wiedział.
Knurwiątko.
Knurwiszą.
Dotykam trawy.
To radzę ci szybko wrócić.
Co?
Szybko wracaj.
Możesz dotykać klawiatury, chodź tu.
No.
Nie, nie chcę. Czekaj, tam, kto chce? Jeszcze raz?
No, ZUS, płachta i gryf.
No ja po to mam wracać?
Ale bronić. Ty, kurwa, panie kolekcjoner, kurwa, klejnotów! Mało?
Żebym twoich klejnotów nie zebrał.
Kurwa. Nie, nie uniesiesz. Kurwa.
Ragi ma teraz wszystkie moje klejnoty. Złoty Gremlin ma moje klejnoty, halo. Dobra, dajcie mi, muszę oddać królowej pająków moje klejnoty.
Ivan, give me the child!
Zbliża się czas twojej śmierci.
Yoda, give me the child!
Fun fact, w ogóle jestem gruby w cholerę, nie?
Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you!
Kolega, czy to Freddy Fazbear?
Freddy Fazbender.
Takiego jak ty. Dwóch zabitych.
Czuję dupę. I smell ass. Czekaj, czuję elfią cipę. <laughs> Gdzie ona jest?
Nie czujesz, kurwa, nie czujesz.
Gdzie ona jest? Nie mogę jej znaleźć. Ten ork mnie kokuje. Muszę wziąć Ragnar, kurna, ten autograf od Tyrandy.
Chyba zdjęcie stópek, kurwa.
<laughs> Kurna, niech się nie miała czasu. Tyrandę, Tyrandę, za długo mieszkakujesz, odpowiedz chociaż na maile. Tyrandę, gdzie jesteś? My queen.
Czujecie to? Elfen Pussy!